Ogłoszono kolejne konkursy dotyczące profilaktyki zdrowotnej finansowane ze środków unijnych. Podsumowano projekt R D I dwa Club promujący świętokrzyską biogospodarkę. W regionie zorganizowano tydzień profilaktyki nowotworów głowy i szyi. Podpisano umowę na unijną dotację do wymiany oświetlenia w gminie Sobków. Zarząd województwa przyjął regulamin udzielania voucherów dla firm poszkodowanych przez pandemię. W Urzędzie Marszałkowskim rozmawiano o usprawnieniu systemu bazy danych odpadowych. Środki ochronne finansowane z Unii Europejskiej trafiły do funkcjonariuszy policji w Kielcach. Ruszył weekend Dni Otwartych Funduszy Europejskich w formule online. Marszałek Andrzej Będkowski uczestniczył w konwencie marszałków w Zielonej Górze.